Uff. Dzień dobry. Z tej strony witam w kolejnym daily vlogu. Wczoraj, słuchajcie, siedziałem do jakiejś pierwszej w nocy chyba, ogarniając tą nową, nową rzecz, którą próbuję za- zorganizować. Ale pogoda to dzisiaj znowu do bani, cały dzień będzie chyba lało. I tak mamy ostatnio na zmianę. W sobotę padało, bo prawie jakby tajfun, jakiś sztorm. Potem wyszło słońce po południu. Potem w niedzielę piękna pogoda, wiosna, niby prawie lato. Teraz poniedziałek i znowu leje. Więc o co chodzi? Postanowiłem założyć Akademię Jutuberów. Wpadłem na ten pomysł tak trochę spontanicznie wczoraj, bo dzisiaj właśnie w poniedziałek będę miał pierwszą taką lekcję online z liceum w Sierpcu. I tak pomyślałem, no dobra, to pewnie takich nauczycieli, którzy by potrzebowali pomocy albo by chcieli na lekcji zdalnej kogoś, kto by opowiedział o czymś, jakimś kraju, o jak swoich zainteresowaniach, o podróżach. Pewnie takich nauczycieli jest dużo. A ja wszystkich przecież nie obskoczę. No to spróbujmy zagadać do różnych znajomych, różnych youtuberów i zróbmy taką bazę danych właśnie, gdzie będzie można takie informacje znaleźć. Więc jak ktoś jest nauczycielem, to może teraz wejść na tą Akademię Jutuberów, wybrać sobie danego youtubera, twórcę internetowego, podcastera czy kogo tam sobie znajdzie i poprosić go, żeby przygotował taką lekcję online. Zobaczymy, jak będzie odzew. Dopiero wstałem, jeszcze nie sprawdziłem e, telefonu. Zobaczymy, kto się zgodził, kto mnie już zlał. Ale w ogóle byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo od razu już kilka osób, kilku moich kolegów youtuberów, a także osoby, których kompletnie nie znam, inni twórcy internetowi, vlogerzy, blogerzy, się od razu zgodzili. Bardzo fajnie. Pozdrawiam ich serdecznie. Uff. No trochę mi wiadomości wyskoczyło dzisiaj. Zadałem też pytanie na Instagramie. Kogo byście chcieli zobaczyć w takiej szkole, jakbyście byli uczniami? Bardzo dużo odpowiedzi. Wow, okej, bardzo dużo odpowiedzi. <laughs> Jak ja na to wszystko odpowiem, chyba nie da, nie da rady. Zobaczymy, ile uda się z tych osób tutaj namówić do wzięcia udziału w takiej akcji. Naprawdę sporo osób się udało namówić. Czas na wyczas, Kaja Remus, Little Town Shoes z Nowego Jorku, Bartek nie może, internet ma za wolny, Natalia z kanału N M Official o Japonii, no, może Głodny Świata się uda namówić, Agnieszka M P o Szwajcarii będzie opowiadać, Kełej, Dawid Kask o Chinach oczywiście, no już jest, podróż odbyta, o może, może też się zapiszą, co? Byłoby fajnie, jaki Kingu wpadnie, gdzieś ty był.
Też chyba e, chętny do akcji. Busem przez świat, co wy na to? Zapraszamy. Mam też wrażenie, że niektórzy chyba nie do końca zrozumieli, o co mi chodziło, albo ja to po prostu źle wytłumaczyłem. Niektórzy piszą, czekam na język polski, matematykę, wykonanie Emila, bo to, o czym opowiadasz, to bardziej rozrywka i reklama niż program szkoły podstawowej liceum. Przecież ja nigdzie nie mówiłem, że chcę realizować program szkoły podstawowej liceum. To jest zadanie nauczycieli, nie moje. To, co ja pomyślałem, że możemy zrobić, to na przykład opowiedzieć o Japonii, o Korei, albo inny youtuber o Chinach, o, o Turcji, o całym świecie, bo przecież jeździmy po całym świecie, tak? My youtuberzy z różnych branż, z różnych kanałów. O to mi chodziło. Albo przeprowadzić zajęcia o dziennikarstwie, o social media, marketingu. Takie prelekcje to nie jest tak, że chcę zastąpić nauczyciela przecież. A tak wygląda moja stacja robocza. <laughs> Trzy dyski twarde, które są prawie cały czas podłączone do komputera, duży stacjonarny komp. E, tutaj mam moje vlogi, pliki, więc prawie cały czas to jest podłączone, bo już nie mieści się na dysku twardym na komputerze. Zaraz wam pokażę, jak ta strona wygląda i kto już tam jest wpisany. Niektórzy z was piszą: Emil, a co z nami, z widzami? Szkoda, że nie chodzę do szkoły. Ym, może jakieś lekcje online, live streamy czy coś. No dobrze, no coś, coś może pomyślimy, zobaczymy, co, czy coś się będzie dało zrobić. Na razie powiedzmy, yy, zajmijmy się tymi szkołami i spróbujmy tutaj pomóc, a zobaczymy co później, prawda? Może, może to faktycznie jest też jakiś, jakiś pomysł, jakaś sugestia, żeby y, zrobić jakieś takie prelekcje online dla widzów też, tylko w jakiej formie? Przecież robię live streamy regularnie i, i co, na takim live streamie zwykłym to miałby być, to, to trochę będzie chaos, nie? No bo nikt się nie zapyta o nic, no bo będzie tam masa komentarzy przecież. Część ludzi w ogóle powie, że nikt to nie obchodzi, zleją mój kanał i... Tak wygląda Akademia Jutuberów, stronka, którą wczoraj postawiłem, no dosłownie tak spontanicznie na szybko. Znalazłem fajny nawet szablon, chciałem go kupić, ale myślę, że było warto, jeszcze muszę się go nauczyć, bo troszeczkę nie ogarniam. Tutaj mamy sekcję dla nauczycieli, jest trochę informacji, o co chodzi, dla twórców, gdzie są informacje dla y, youtuberów, blogerów, kontakt do mnie, żeby ich dodać do listy. No i jest nasza lista twórców. Po kolei dodaję kolejne osoby, kategorie. Będzie można znaleźć interesujący nas temat, na przykład marketing, albo Szwajcaria, U S A, jak ktoś chce posłuchać, klikamy. I tutaj nam wyskakuje Little Town Shoes, którą zaraz dodam, bo już otrzymałem od niej informację. Każdy z uczestników akcji ma swoją stronę, gdzie krótko coś pisze o sobie, wrzuca swoje linki, mail kontaktowy. Zaglądamy, sprawdzamy, czy wszystko w porządku. Piękne zdjęcie z gór. Zazdro, też bym się wybrał. No i ląduję na stronie. Dobra, to ja się przebieram, zjedzmy śniadanie i potem dokończę. Mam jeszcze trochę tutaj kolejnych twórców do wrzucenia na stronę. Kimchi na śniadanie? Aiko potem będzie mówić, że śmierdzę. Kim ci śmierdzi?
Tak.
Coś ci Japończycy nie lubią Korei chyba. Kości gotują batę do boju. Mm. Skoro mamy już kawę, to możemy przystąpić do bardzo ważnej aktualizacji, słuchajcie, w moim życiu. Oczywiście chodzi o moją farmę w Stardew Valley. pięćdziesiąt godzin na liczniku. Powiem wam, że ta gra jest strasznie wciągająca. Jest także na pecety i telefony, na Switcha. Strasznie przyjemna, można się relaksować. Polecam na kwarantannę. Zaraz pokażę moją farmę. Ciekawostka, w Japonii już się nie da kupić nawet Nintendo Switch Lite. Na aukcjach kosztuje ponad czterdzieści tysięcy jenów, czyli dwa razy więcej niż normalnie. To jest jakieś tysiąc siedemset złotych. To jest mój dom. A tak wygląda moja farma. Teraz jest zima, to niestety nic nie rośnie prawie, ale już bardzo rozbudowałem. Mam tutaj drzewka owocowe, jest owce, jest też świnka jedna. Weźmy tutaj pogłaszczmy. Jak są pogłaskane, to są szczęśliwe i więcej mleka dają. Budowałem też młyn, jest i kurnik, ale także mam swój, słuchajcie, browar, właściwie winnico-browar. Zapraszam. <laughs> Tutaj produkuję wino albo piwo. Duży wybór. Niezłe pieniądze za to są. Tutaj natomiast przetapiam różne metale, węgiel, złoto. No, surowce są potrzebne, żeby budować różne rzeczy w tej grze. Crafting jest ważną częścią tej gry. Wciąga, naprawdę wciąga. Polecam. No dobra, czas na pracę. Dokończę stronę, powrzucam wszystkie bio twórców, którzy do mnie już napisali. Czekam na kolejne zgłoszenia, ale wy musicie mi także pomóc. Jeśli chcecie, żeby jakiś twórca właśnie wziął w tej akcji, to napiszcie do niego, tak będzie najprościej. Ja nie jestem w stanie do wszystkich napisać, nie wszystkich też znam i nie mam no po prostu takich możliwości czasowych, żeby do każdego wypisywać maile, szukać. Więc jeśli możecie mi pomóc i w jakiś sposób spróbować napisać do tych um, swoich ulubionych twórców, napisać komentarz albo wysłać im wiadomość na Instagramie, yy, powiadamiając ich o tej akcji, o Akademii Jutuberów, to na pewno pójdzie to o wiele, wiele sprawniej. A teraz ja muszę się wziąć za przygotowanie lekcji o życiu w Korei Północnej dla liceum w Sierpcu, bo dzisiaj mam już swoją pierwszą lekcję. Godziny lecą, kolejni youtuberzy do mnie piszą. Słuchajcie, urbexy, urbex historii dołączają, dzięki chłopaki. To już was zaraz wpisuję. E, czas na wywczas. Kto jeszcze do mnie pisał przed chwilą? Sama przez świat, Ahududuk o Turcji. Where is Julie plus Sam z Australii, jeśli się nie mylę. Więc naprawdę już wkrótce będziemy mieli cały świat obskoczony. Zapraszamy do kontaktu.
A tylko coś smacznego pichci. Kurczak z sosem pomidorowym i warzywami. Marchewka, bakłażan w środku, mniam, mniam. Powiem wam, jest tak zimno, że muszę tutaj ręce przystawić, bo marznę po prostu. A niby mamy gdzieś dwadzieścia stopni w pokoju. Powiem wam. Uff, aż mi drętwieją ręce dosłownie. Emil, ale nudny ten odcinek. Tylko gadasz i jesz. Ale wreszcie się rozgrzałem tym leczo. Smaczne. Jako jak zwykle coś smacznego przygotowało. Ja czasem też coś próbuję gotować. Po to właśnie są te odcinki Gotuj z Aiko, żebym się nauczył. <laughs> To jest dla mnie robione, nie dla was, taka jest prawda. Jest po piątej, zaczynam moją pierwszą lekcję o Korei Północnej z liceum w Sierpcu. Bardzo fajnie, jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać. A jak nie, to będzie mi smutno. Bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo mi miło. Nazywam się Emil Truszkowski i prowadzę kanał Pozdro z K R L D, ale mieszkam na co dzień w Japonii, a nie w Korei Północnej, nie w tej drugiej Korei Północnej, drugiej Korei, do której no prawie nikt nie jeździ. Mieszkam na co dzień w Japonii pod Tokio. Coś słyszeliście na temat tego kraju? Pewnie tak, bo o Korei Północnej dość często się mówi w mediach. Zazwyczaj dość mm, monotematycznie. Pewnie słyszeliście o północno-koreańskich rakietach, bombach atomowych, o szalonym dyktatorze, o tym, że Korea Północna wylądowała na Słońcu, albo że lokalna propaganda twierdziła, że wygrali w Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. A może słyszeliście, że była dziewczyna Kim Jong-una została rozstrzelana za pornografię, że wszyscy palą marihuanę. Też często się o tym mówi w kontekście Korei Północnej. Może słyszeliście, że nie wolno robić tam zdjęć, nie wolno filmować, że śmiech jest zakazany, albo może słyszeliście ostatnio o tym, że Kim Jong-un ma własny basen z piraniami do wrzucania swoich generałów, gdy są nieposłuszni, coś w stylu Jamesa Bonda i e, głównego złego. I prawda jest taka, że wszystko praktycznie, co wam teraz powiedziałem, y, jest e, mitem, jest fałszem, generalnie po prostu fake newsem. Jest to nieprawda i niestety bardzo często w Korei, o Korei Północnej mówi się w kontekście tylko i wyłącznie takich fake newsów i prawda na temat tego kraju gdzieś tam nam zanika. Co uważam jest bardzo krzywdzo- krzywdzące nie tylko dla mieszkańców tego kraju, ale także po prostu tworzy w naszych głowach bardzo dziwny wizerunek, który moim zdaniem przeszkadza w nam, przeszkadza nam w tworzeniu jakichkolwiek relacji z Koreą Północną. Jeśli chcemy Korea, z Koreą Północną się dogadać, to musimy ją najpierw poznać, zrozumieć i właśnie dlatego ja zacząłem jeździć do tego kraju, żeby go lepiej poznać, zrozumieć i w jakiś sposób staram się go opisywać u mnie na, na blogu, na, na kanale Pozdro z K R L D. To co, jeszcze jakieś pytania?
Zaschło mi w gardle, słuchajcie. <laughs> Ale bardzo dziękuję za, za wysłuchanie, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że temat Was zainteresował. Czy latałem Air Koryo? Tak, latałem Air Koryo i wcale nie uważam, że jest najgorszą linią świata. Więc bardzo dziękuję za zaproszenie na Waszą lekcję online. Szkoda, że nie mogłem Was usłyszeć, ale mam nadzieję, że troszeczkę Was ten temat zainteresował, że dowiedzieliście się nieco więcej o Korei Północnej, że jak usłyszycie kolejny raz jakąś historię niestworzoną z Korei Północnej, typu, że wygrali Mistrzostwa Świata, czy że tam jednorożec został odnaleziony, to najpierw sprawdzicie u źródła, czy to jest prawda, czy to jest mit, zanim podacie dalej e, takiego fake newsa swoim kolegom na Facebooku, bo wydaje mi się, że takie historie po prostu krzywdzą zwykłych mieszkańców Korei Północnej, którzy wcale nie zasługują na to, żeby robić z nich głupków. Więc bardzo dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie do mnie napisać. Postaram się później odpowiedzieć. Nie ma żadnego problemu. Do zobaczenia. Powodzenia w nauce i trzymajcie się. Cześć, dzięki. Uff, już jestem po pierwszej lekcji. Z godzinę gadałem. Trochę nie działał głos z drugiej strony, więc jakbym gadał do siebie. Trochę to było trudne, ale jakoś daliśmy radę. Było dużo pytań. Myślę, że temat zainteresował. Idę coś kupić do jedzenia. Jesteśmy oboje zapracowani. Aiko cały czas coś pisze na komputerze, a ja cały czas ogarniam tą Akademię Jutuberów i YouTube'owe inne sprawy. <laughs> Nie mam za bardzo czasu cokolwiek zrobić. Kupię jakieś bento, jakieś gotowe już jedzonko. Teraz w japońskich supermarketach wprowadzili takie plastikowe plandeki zwisające, żeby odsłaniać sprzedawcę od klientów. Towary normalnie są dostępne. Wszystko jest. Nie ma żadnych niedoborów. No a co by tu wziąć na kolację? Dla głodnej waifu. Kawaii. Strach myśleć. No ale gotowego jedzenia to wybór jest kiepski. Sałatka ziemniaczana. Tego może... O, taki tofu burger. Czemu nie? A, już jest dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Emil żeś zrobił tak przegadanego dzisiaj vloga. Masakra jakaś. I siedzę tak długo, ponieważ no, ogarniam te kwestie związane z Akademią Jutuberów, dodaję kolejnych twórców. Ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy chcą dołączyć. Po kolei wrzucam. Kolega z serwisu Patronite mi podał info o tym, że można się zapisać na takie stypendium Ministerstwa Kultury, które by pasowało do tego, co robimy właśnie, bo to jest, to jest taki program Kultura w sieci. Jest to taki właśnie ciekawy program, który by pasował do tego, co robię. Program stypendialny na upowszechnianie kultury przez osoby fizyczne, Kultura w sieci, właśnie w ramach tutaj walki z koronawirusem, więc super sprawa by to pasowało. No i tak przeglądam te wszystkie tutaj załączniki, formularze, sporo tego jest. Bym jeszcze zdążył, bo mam czas do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć poniedział-, poniedziałek czasu polskiego, więc jeszcze bym zdążył to zrobić. Więc zakładam konto, próbuję założyć konto, wpisuję tam wszystkie odpowiednie dane, zakładam, wciskam OK, trzeba potwierdzić, klikając na link w mailu. Dobra, przychodzi mail, klikam ten link i wyskakuje mi takie coś. Server error in application i podziękuję Ministerstwu Kultury. Chyba wniosku dzisiaj nie złożę. Ale dobra, damy sobie radę spokojnie i bez Ministerstwa Kultury to e, przedsięwzięcie ruszyło. Akademia Jutuberów już jest. Bardzo, bardzo dużo twórców kolejni dołączają. E, nie jestem w stanie wszystkich podać teraz, bo jest za dużo, plus jeszcze nie wszystkich e, wrzuciłem na stronę, bo nie zdążyłem. Niedługo będę kolejne osoby dorzucał. Um, więc no, myślę, że ciekawa rzecz z tego robi, nawet jeśli to dla was no, na razie nie jest zbyt interesujące, bo nie jesteście uczniami ani nauczycielami, to zajrzyjcie na stronę Akademii Jutuberów, dajcie mi znać, co o niej sądzicie, kogo byście chcieli zobaczyć w tej akademii jako nauczyciela. Napiszcie do tego youtubera, zachęćcie go do wzięcia udziału w akcji. Poza tym jest to całkiem fajna lista różnych twórców z różnych krajów, mam tutaj na myśli Polaków w różnych krajach i dziedzin, więc może znajdziecie nawet jakiegoś ciekawego youtubera, może nawet ciekawszego ode mnie, więc polecam jako listę referencyjną różnych twórców w polskim internecie. A potem zobaczymy, co dalej z tym projektem, jak to się rozwinie, ile ja będę miał lekcji, ile sam będę w stanie robić, ile inni będą mieli lekcji. To wszystko zależy od tego, jak to będzie wypromowane przez nas w sieci, czy dotrzemy do nauczycieli, czy nie. No a potem zobaczymy. Może jakoś to się uda rozwinąć w taki sposób, żebyście też coś mogli pooglądać, posłuchać. W międzyczasie oczywiście wracamy do regularnych vlogów i live streamów na kanale. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia i widzimy się już wkrótce. Cześć!